Witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałam opowiedzieć trochę o tym, jak to się stało, że znalazłam się w Malezji slash Singapurze. Mm, nazywam się Aneta. Mieszkam z moim mężem Singapurczykiem od ponad roku w Malezji, w Kuala Lumpur. Yy, więc opowiem Wam, jak to się w ogóle stało, że skończyłam prawie na równiku. Yy, więc może od razu zacznę od tego, że ja nigdy nie wyobrażałam sobie, że będę mieszkała na stałe w Polsce. Mm, jak miałam osiemnaście lat, to wyjechałam na au pair do Barcelony. Yy, i później r-, po roku znowu pojechałam do Barcelony na au pair do kolejnej rodziny. Mm, i zawsze gdzieś tam byłam aktywna na jakichś stronach do nauki języka, mm, więc rozmawiałam z, no, można powiedzieć, że dużą ilością, e, osób z różnych krajów. I jak byłam na au pair właśnie, e, w Barcelonie za drugim razem, jak miałam dziewiętnaście lat, to było zaraz po maturze, to napisał do mnie ktoś z Singapuru. No i zaczęła, za-, zaczęliśmy rozmawiać po angielsku. E, ja chciałam właśnie polepszyć swój angielski, więc rozmawiałam tak naprawdę z kim popadło. Mm. No i tak zaczęliśmy gadać i po jakimś czasie się przenieśliśmy na Instagrama, później na WhatsAppa. E, jak można się domyślić, teraz to jest mój mąż <laughs> e, z Singapuru. Mm. I tak jakoś się stało, że na początku tak sobie myślałam, no okej, kolega jest na drugim końcu świata, więc, em, więc po prostu sobie gadamy. Ale jak tak gadaliśmy codziennie już, e, po kilka godzin, e, to zrobiło się bardziej poważnie. Em, więc poznaliśmy się w czerwcu, e, jak miałam dziewiętnaście lat. Przepracowałam te trzy miesiące jako au pair i poszłam na studia. Mm, I tak sobie przestudiowałam pół roku. Po pierwszym semestrze, e, można było aplikować o Erasmusa, więc oczywiście aplikowałam, bo chciałam, e, wyjechać za granicę. Mm, i, i dostałam się znowu do Barcelony. Więc poleciałam znowu do Barcelony. Cały czas utrzymywaliśmy kontakt, e, z moim teraz mężem. Gadaliśmy codziennie, tak naprawdę zawsze jak wiedzieliśmy, co druga osoba robi. Na przykład jak szłam do pracy, to mówiłam, że jestem w pracy, odezwę się za kilka godzin, bo jestem teraz zajęta.
A jak nie byłam w pracy albo nie byłam na studiach, to po prostu cały czas gadaliśmy. W sensie pisaliśmy, no bo ciężko rozmawiać cały czas przez telefon. No i po kilku miesiącach ja stwierdziłam, że on jest na drugim końcu świata, jakie jest prawdopodobieństwo, że się spotkamy. Więc mu powiedziałam, że w sumie to jest bez sensu wszystko. I to go zmotywowało do tego, żeby zabukować bilet lotniczy do Barcelony. I w dwa tysiące dziewiętnastym w grudniu spotkaliśmy się. Co prawda spotkaliśmy się w Warszawie, bo to było tak, że ja leciałam z Barcelony do Polski na święta. Jak wracałam, to miałam lot z, z przesiadką w Warszawie i on tak samo. Wtedy jeszcze lot y, operował z Singapuru bezpośrednio do Warszawy, więc on z Singapuru wylądował w Warszawie, a ja z Gdańska w Warszawie. No i w Warszawie się spotkaliśmy i poleciliśmy razem do Barcelony. I tam spędziliśmy kilka dni, chyba trochę ponad tydzień. No i wrócił do Singapuru i dalej utrzymywaliśmy kontakt, fajnie się dogadywaliśmy. I później wybuchł covidek. Nie wiem w sumie, czy można wspominać takie nazwy tutaj. <laughs> Więc przez dwa lata się nie widzieliśmy. Cały czas gadaliśmy ze sobą, byliśmy w kontakcie. W Singapurze były straszne, straszne obostrzenia, takie naprawdę surowe, jak ktoś chciał wrócić, nawet e, Singapurczyk, jak chciał wrócić do Singapuru, to musiał zapłacić za hotel chyba dwa tygodnie i wtedy ta osoba była w, na kwarantannie w hotelu, więc to było, to był bardzo drogi interes. Poza tym mój mąż wtedy był w wojsku, bo w Singapurze mężczyźni muszą iść do wojska na dwa lata. Mm, więc tak to było wszystko utrudnione, więc nie widzieliśmy się przez dwa lata. No ale później już się skończyła cała ta pandemia i mój mąż Aidil stwierdził, że przyleci do mnie do Polski. Ja już wtedy byłam w Polsce, mm, skończyłam studia, pracowałam i przyleciał do mnie na w sumie chyba pięć tygodni, taki dobry miesiąc. Yy, więc w końcu się mogliśmy spotkać po dwóch, ponad dwóch latach. Yy, I wtedy się oświadczył. Yy, I, i zaczęliśmy planować. Mieliśmy małe wesele tylko dla najbliższej rodziny. Tak, azjatyckie rodziny są bardzo duże, więc mieliśmy dwieście gości.
No i zaczęliśmy planować, jak to zrobić. Na pewno wiedzieliśmy, że nie chcemy mieszkać w Polsce, więc padło na Singapur. Tylko że problem z Singapurem jest taki, że jest bardzo drogi i często ludzie po ślubie po prostu mieszkają z rodzicami, a ja tego nie chciałam, bo no, nie jestem do tego przyzwyczajona, nie jest to w mojej kulturze. Em, wiem, że źle by się to skończyło. I tak się po prostu złożyło, że moi szefowie zgodzili się, żebym ja pracowała zdalnie i e, szef mojego męża też się zgodził. Właściwie to nawet go tu wysłał do Malezji. Więc jakoś tak się to wszystko potoczyło, że po prostu mieszkamy teraz w Kuala Lumpur. E, I już tu mieszkamy rok, ale prawdopodobnie będziemy się niedługo przeprowadzać do Singapuru, jeszcze nie wiemy kiedy. E, kupowanie domu to jest w ogóle temat na inny filmik, bo jest to skomplikowane. E, tutaj, znaczy w Singapurze są bardzo niskie podatki, ale za to mm, jakaś część wypłaty wpływa na jakby takie trzy konta. Jedno konto jest na mieszkanie właśnie, jak chce się kupić mieszkanie, drugie konto jest na, mm, na emeryturę i trzecie jest takie zdrowotne, bo w Singapurze jest tylko, znaczy coś tam niby jest publiczne, ale głównie jest e, prywatna opieka zdrowotna. Ale to może w innym filmiku wszystko wyjaśnię. Taka historia, teraz jesteśmy w Malezji i bardzo nam się tu podoba. W sumie wolelibyśmy zostać w Malezji niż przeprowadzać się do Singapuru, ale zobaczymy, jak się to potoczy. Aha, jeszcze zapomniałam wspomnieć, że to nie było tak, że po prostu się przeprowadziłam pewnego dnia, tylko byłam w Singapurze. Byłam dwa razy przed ślubem, raz leciałam z rodzicami, raz leciałam sama, więc też jakby nie leciałam w ciemno. Także tak, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym.